Cześć, witam na moim kanale. To mój debiut na YouTube, a ponieważ od niedawna posiadam pompę ciepła Netsu, chciałbym Wam wytłumaczyć, jak poprawnie ustawić krzywą grzewczą w pompach ciepła. W internecie można znaleźć wiele filmów o ustawieniach pomp ciepła Netsu lub podobnych, natomiast ja osobiście nie znalazłem wartościowego filmu tłumaczącego, o co chodzi w krzywej grzewczej. Dlatego po zebraniu odpowiednich informacji od serwisanta i cząstkowych informacjach znalezionych w internecie, skleiłem to do kupy i postanowiłem się tym z Wami podzielić. W moim przypadku pompa ciepła ustawiona jest na grzejniki i cząstkowo na ogrzewanie podłogowe, dlatego będę tutaj ustawiał krzywą grzewczą wysokiej temperatury grzania. Bardzo długo nie rozumiałem tego, co właściwie oznaczają numerki od jeden do ośmiu w ustawieniach pompy ciepła, jeżeli chodzi o krzywą grzewczą. W drugiej części filmu nagrałem Wam, jak właśnie ustawić krzywą grzewczą wysoką w moim modelu pompy. Tak jak już wspominałem, po kilku telefonach wykonanych do serwisanta i przestudiowaniu całej instrukcji, wszystko stało się jakby trochę jaśniejsze, z tym, że w mojej instrukcji niestety wkradł się błąd, ponieważ tak jak zaznaczyłem kolorem czerwonym, ustawienia temperatury grzania, ta tabela ma złą nazwę, to znaczy powinno być wysokiej temperatury grzania zamiast niskiej temperatury grzania. Na żółto natomiast zaznaczyłem dwa wiersze, które oznaczają temperaturę zewnętrzną. Zależnie właśnie od tej temperatury pompa ciepła będzie działać na określonych y, temperaturach na rury centralnego ogrzewania. Przykładowo, jeżeli mamy ustawioną krzywą grzewczą szóstą, a na zewnątrz występuje temperatura minus trzy stopnie, to możemy odczytać łatwo z tabelki, że temperatura podana na centralne ogrzewanie będzie wynosiła czterdzieści trzy stopnie Celsjusza. Dla innego przykładu, kiedy ustawimy sobie krzywą grzewczą numer jeden, tutaj będziemy mieli na przykład dla dwóch stopni temperatury zewnętrznej temperaturę pięćdziesiąt dwa stopnie. Można tutaj wnioskować, że idealną krzywą grzewczą będzie krzywa numer osiem, ponieważ operuje ona na niskich temperaturach.
Jest to na pewno krzywa grzewcza dla bardzo dobrze ocieplonych budynków, a także myślę, że budynków z zainstalowaną rekuperacją i nową stolarką okienną. Ponieważ u mnie będzie dopiero to pierwszy sezon grzewczy, ja na razie operuję na krzywej grzewczej właśnie numer osiem i muszę przyznać, że w domu jest bardzo ciepło. Natomiast nie wiem, jak będzie dalej w zimę, ponieważ tutaj okaże się dopiero przy temperaturach około zera, jak wszystko będzie funkcjonować. To znaczy, jeżeli wybierzemy krzywą grzewczą numer osiem przykładowo, czyli tą z, ze zbyt niskimi temperaturami, może się okazać, że pompa będzie musiała działać bardzo długo i pobierze nam w efekcie więcej energii niż na przykład gdybyśmy tą krzywą grzewczą obniżyli na numer sześć, gdzie te temperatury są troszkę większe, a pompa ciepła będzie włączać się rzadziej. No i odpowiednio tutaj odwrotna charakterystyka będzie dla budynków starych, ze starymi grzejnikami. No tutaj skłaniałbym się do ustawienia krzywej grzewczej niższej, czyli bliżej jedynki, dwójki, trójki. Dajcie znać w komentarzach, czy wytłumaczyłem to dobrze. W ustawieniach znajdziemy również krzywą grzewczą numer dziewięć, którą omówię w następnym filmiku, ponieważ jest to krzywa grzewcza ustawiana manualnie, którą możemy sobie sami zdefiniować. Także tutaj ja jeszcze sam muszę poznać troszeczkę bliżej te ustawienia, żeby Wam o tym opowiedzieć. Dzięki za uwagę.